To góra Kalwaria, na którą wczoraj wchodziłem drogą krzyżową. Dzisiaj płynę na niewielką Isla del Sol. Około dziesięć kilometrów długa i sześć kilometrów szeroka. Stąd jest około dwadzieścia kilometrów. Wyspa ma kształt pumy. Kamienna puma, co przetłumaczyć na ich język to Titicaca i stąd też nazwa jeziora wzięła swoją nazwę. Titicaca. Kamienna puma. Isla del Sol.
six heures pour monter ça, non, exagère.
Non, quarante.
Sirve. Luego eh, hay que visitar en, en la, la roca Titicaca, la roca sagrada. Una copia del medallón áurico de Cuzco.
To są rzeźby z kultury Tiwanuku.
En oro, ¿no? En oro, en plata o en bronce. Son metales más antiguos de esta cultura.
Przedinkaskie czasy.
Pero hoy, hoy en día, eh, con la imposición, ¿no? ¿No? Bien. Entonces, eh,
Tiwanuku to kultura, która w tym rejonie była dwa trzy tysiące lat temu. Szczyty widoczne w oddali przekraczają sześć tysięcy metrów. Na wyspie żyje około dwa i pół tysiąca ludzi. Płaskiego terenu jest mało, więc wszelkie uprawy są na tarasach. Rolnictwo w tej chwili to taka uboczna produkcja, zajęcie wieśniaków. Głównym dochodem jest turystyka. Dziennie przybywa tu może z pięćset siedemset osób na łodziach z Copacabany. Oto przykład.
Mami, mira Casa de la Sirena.
Takie ścieżki prowadzą przez wyspę i wioseczki. Z każdego miejsca inny widok. W tej chwili jest szaro, buro, ale w listopadzie, grudniu, styczniu jest tu bardzo ładnie, zielono.
Tarasowe uprawy. Kukurydza, ziemniak to główne uprawy. Według mitologii Inków to tu narodził się Bóg Inków Wirakocza.
De huevo entonces me da.
Kto się zmęczy, może się posilić i napić wody czy innego słodkiego napoju tu już na górze. Dla dawnych ludów, które zamieszkiwały ten rejon, jezioro Titicaca było jeziorem świętym. W pobliżu znajdują się ruiny bardzo stare z okresu Tiwanaku. W środku trójkąta między tymi trzema małymi wysepkami archeolodzy odkryli ruiny zatopionego miasta. Idę dalej. Do przystani mam trzy i pół godziny drogi. Jestem na wysokości około cztery tysiące metrów nad poziomem morza. Ranki są bardzo zimne, nie do wytrzymania, a w tej chwili jest ciepło. Miejscowi na takie dróżki mówią carrera. To ruiny z okresu Tiwanaku. Takich jest tu więcej.
Większość e, turystów idzie grupami z przewodnikiem. Ja tak staram się między tymi grupami przemieszczać, żeby nie trafiać e, na tłum, bo wtedy trudno jest i filmować, i mówić do kamery, bo słychać wszystko z boku. To jedna z rodzin boliwijskich, jaka w tej chwili już podróżuje, bo przy okazji pielgrzymki do Copacabany robi sobie dzienny wyjazd na wyspę Isla del Sol. To trzęsienia ziemi spowodowały, że niektóre miasta zostały zatopione. Wejdę jeszcze na tą górkę po lewo, stąd będzie ładny widok na okolice. Doskonale widać tarasy na tym półwyspie. Te tarasy mają już dwa tysiące lat i więcej. Na zboczach wyspy widać wyraźnie tarasy. Większość tych tarasów jest już nieużywana. Już schodzę do porciku.
Do porciku już niedaleko. Jeszcze tylko zejście i koniec na dzisiaj trasy. Teraz do Copacabany. Półtorej godziny.
What attempt.
Siódma piętnaście na placu i ulicy pustawo. Jest dość zimno. Idę do kaplicy. Z placu przy bazylice ładnie widać Kalwarię.
Por los siglos de los siglos.
Po mszy świętej specjalne błogosławieństwo dla rodzin okrytych szatami Matki Bożej.
Vamos a hacer la siguiente oración para... Tenía la necesidad de agarrarse del manto de su madre para no caer. Y nosotros también, sus hijos, que fácilmente caemos en las tentaciones, cuanto más necesitamos. No rechaces las súplicas que te dirigimos.
Pierwotna nazwa miasta, które ma prawie dwa i pół tysiąca lat, brzmiała Kota Kachuama. Widok na morze w naszym przetłumaczeniu. W czasie panowania Inków e, pielgrzymowano tu do sanktuarium Wirakocza na wyspie e, Isla del Sol.
Peor me ha desesperado. Es que no había entonces.
No, del consejo era, han llamado a todas las, estaba la federación también.
Ah, sabe.
Po podboju przez Hiszpanów miasto nazwano Copacabana. Prawdopodobnie przez to, że ta plaża jest bardzo podobna do plaży w Rio de Janeiro, Copacabana. To sala, gdzie są wizerunki, rzeźby Matki Bożej w największych sanktuariach na świecie i najważniejszych. Figurka Matki Bożej wyrzeźbionej przez Indianina, potomka Inki.
Drzwi wejściowe do bazyliki, pięknie rzeźbione w drewnie, przedstawiające sceny z Copacabany. Cudowna figurka z szesnastego wieku zasłynęła wieloma cudami. Wybudowano kościół, a w tysiąc osiemset piątym roku przebudowano na bazylikę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku wizerunek Czarnej Madonny, inaczej tu nazywanej Matki Bożej Gromnicznej, Matki Bożej z Copacabany, został uznany przez Watykan jako przedmiot kultu. Każdego roku w święta, takie są trzy razy do roku, dziesiątki tysięcy pielgrzymów przybywa w to święte miejsce. Za kilka godzin mam autobus do La Paz.